Witam. Dzisiaj mam recenzję takiej wyroczni. Wyrocznia Sen Szamana, Alberto Villoldo, nie wiem, czy dobrze czytam nazwisko, i Colette Baron-Reid. Colette Baron-Reid to już recenzję kilka talii jest na kanale, więc w playliście możesz sprawdzić, jeżeli Cię zainteresuje. Jest tu książka i 64 karty. Tak wygląda z każdej strony. Wydawnictwo Synergia Polska. Grube pudełko. Z tego wydawnictwa naprawdę robią solidnie. Bardzo się cieszę, że mamy właśnie takie polskie, że możemy w polskim języku właśnie korzystać z tych kart. Tak tutaj <clears throat> tak wygląda tył. Mamy kilka kart. I już Wam czytam. Każdy z nas jest świętym śniącym, stwarzającym świat poprzez sny. A Ty o czym będziesz śnić? Wyrocznia Sen Szamana powstała dzięki współpracy dwojga nauczycieli i mistrzów, Alberto Villoldo i Colette Baron-Reid. Zarówno ilustracje, jak i zawarte w przewodniku teksty czerpią z archetypów i magii szamańskiego świata snów, oferując jednocześnie współczesne i niebanalne interpretacje odczytów. Dzięki tym kartom odkryjesz mityczne krajobrazy i duchowe byty oraz zrozumiesz, jak to Święte Królestwo wpływa na nasze doświadczenia w świecie jawy. Ta wyrocznia objawi Ci, w jaki sposób miejsca z Twoich snów prowadzą Cię, byś mógł stać się współtwórcą swojego świata i sprawić, by zmanifestowały się Twoje najbardziej wartościowe intencje. Czyli wyrocznia bardzo związana ze światem snów. I tutaj oni obydwoje też stworzyli razem taką talię. Też recenzja na kanale Mystical Shaman Oracle. Także też możesz w playliście zobaczyć. I tutaj powiem Wam, jest zupełnie inna szata graficzna niż zazwyczaj w tych kartach takich, powiedzmy, w stylu szamańskim.
Więc one są zupełnie inne. I Colette Baron-Reid, no to już pewnie jest znana, jeżeli oglądaliście też inne talie na tym kanale. To jest taka właśnie medium psychiczna, specjalistka od kart wyroczni przede wszystkim. I jest w języku polskim mamy dużo właśnie tej autorki kart wyroczni. Jest też tarot dobra, jeśli chodzi o taroty. I on jest też w takim stylu szamańskim. Jest autorką takich talii jak Mądrość Ukrytych Królestw, Zaczarowana Mapa, Mądrość Wyroczni. Ona też właśnie dużo czerpie z takiej techniki psychologii energetycznej. Natomiast tutaj Alberto, które też jeszcze Wam pokażę, o, też właśnie w tym Mystical Shaman razem współpracowali. To ten pan od 25 lat współpracuje i właśnie bada rytuały szamanów i uzdrowicieli z ludu właśnie z Peru między innymi. Więc ta wyrocznia tutaj czerpie też właśnie z tej wiedzy i z tego doświadczenia, zarówno też właśnie Mystical Oracle. Jednak to nie chodzi o to, żeby tutaj, że tu są zawarte jakieś kompendium wiedzy szamańskich tradycji, tylko po prostu są zaczerpnięte z jego doświadczenia, z jego wiedzy w tych kartach. Jakieś takie przesłania. No i tutaj grafika zupełnie jest inna niż właśnie w tych Mystical Shaman Oracle. Bardziej współczesna. Ilustratorka, jak zwykle, o tutaj akurat na opakowaniu jest napisane. Ja nie będę czytać, bo naprawdę nie umiem, nie wiem jak to się czyta. Ale ta ilustratorka współpracuje praktycznie przy każdej talii, w większości przynajmniej talii, które wykonywała razem z Colette Baron-Reid. I właśnie ta ilustratorka zawsze była. No i otwieram pudełko. O, tak wygląda. O, tu mamy w środku tak. Jesteśmy świętymi śniącymi, których sny stwarzają świat. Tak wygląda. Piękny środek. Takie niebo gwieździste, jak wszechświat. <clears throat> Książeczka, karty.
W środku mamy też takie serce. Odkryj swoje prawdziwe przeznaczenie śniącego. Tutaj też możemy wyciągnąć to z opakowania, jeżeli chcemy. Ja jak zwykle <laughs> mówiłam już w niejednym filmie, wykorzystuję tutaj wrzucam sobie minerał do środka, jakiś nieduży. I w ten sposób mam zabezpieczone karty. Kamienie twarde, solidne pudełko, grube, bo tu aż 64 karty. Z tym, że są takie małe, tak samo jak wyroczni duchowych zwierząt, czy wyroczni mądrości. To są tej samej wielkości karty. <clears throat> No i zaczniemy od książeczki. Książeczka tak wygląda. Dobrze zszyta. Standardowej wielkości, jeżeli już kupowałeś jakieś właśnie Synergii Polska, to jest nic, nic nowego, takie same i że tak powiem dobrej jakości też te książeczki. Tu mamy spis treści, od autorów parę słów, wstęp, jak pracować z kartami, czyli też dla osób początkujących. Wszystko jest opisane, jak zadawać pytania. I teraz jakie przykładowe rozkłady odczyty. Mamy odczyt jednej karty, odczyt z trzech kart i odczyt z czterech kart. Czyli takie trzy rozkłady. I następnie mamy już opis kart. Jest miniaturka karty, też czarno-biała niestety. Opis, który jest na karcie i przesłanie. Karty stosowane są tylko w pozycji prostej. I tak każda karta jest opisana. 64 karty. I zaraz zobaczymy, co jeszcze tutaj na końcu. Aha, są właśnie o artystce, o autorach tej talii parę słów. I to samo, co napisane z tyłu na opakowaniu. I teraz karty. Piękne tyły. Same karty nie... Jednak bardziej mi odpowiada ten styl jak właśnie Mystical Shaman Oracle, ale też są bardzo przyjemne w odbiorze. Takie tyły, piękne tyły. Białe brzegi. Tak spróbuję Wam taki wzór. No i po kolei zaraz przejdziemy do kart. Przybliżę.
Więc grafika wygląda w ten sposób. Jest dalej magiczna, tak? Błędny ognik, skarby ukryte w mroku, brama w oddali, śmiały krok naprzód. Piękna grafika. Cerowanie zasłony, wybaczenie, detoks, naprawianie ciała, umysłu, ducha, dobroczyńca, łaska i hojność. No, zobaczcie, jakie słodkie. Dobre nasycenie tych barw, kolory. Jest taka, bardzo są energetycznie naładowane te karty. Też można je czytać intuicyjnie. Acz warto się zapoznać też z książeczką, zwłaszcza że właśnie autor miał ten kontakt z tymi szamanami, tak, współpracował z nimi, więc parę ciekawych rzeczy na pewno można wyczytać też z tej książki. Warto się zapoznać. No i dalej idziemy. Dom serca, współczucie, duch rzeki, dążenie ku przygodzie, galaktyczna grzybnia, boska matryca, głęboka cisza, medytacja i cisza, gra o władzę, właściwe wykorzystanie władzy, gwiazdy na niebie, nieograniczone możliwości, idealna burza, odwaga do życia. Piękny kruk, uwielbiam kruki. Pięknie to jest przedstawione. Jeździec, zwiastun zmiany, kocia gąsienica, okazja, koło fortuny, szczęście i wyczucie czasu, korzeniowa dziewczynka, wyparte ja, przepraszam, kosmiczne łono, boska kobiecość, księżycowa dziewczyna, nowe początki, lamentujące drzewo, pojednania, leśne wróżki, umiejętność adaptacji, Naprawdę. O, próbuję Wam tak przybliżyć też tą kartę, żebyście zobaczyli. Miecz czarodzieja. Pewność swojej magii. Między światami, wędrówki między królestwami. Mur, przeszkody. Nadmiar, przytłaczająca obfitość. Nieoznakowany szlak, oświecenie. Nurek głębinowy, rzucenie się w wir działań. Obcy, ciekawość. Oczy kondora, wznoszenie się ponad konflikty. Ogród Wenus, odpoczynek i odnowa. <clears throat> Pełen umysł, grupowe myślenie. Oczywiście na koniec wybiorę dwie karty i przeczytam opis książki, więc będziesz mogła zobaczyć, czy mógł zobaczyć, jak to wygląda. Pierwszy oddech, świeży umysł. Pieśń wielorybów. Rozbrzmiewanie. Też piękny wieloryb. Widać tą miłość do zwierząt właśnie zarówno u artystki, jak i u Colette Baron-Reid. Nawet na tych kartach. Podniebny most, możliwość zjednoczenia, przeprawa, inicjacja, przymierze, święta umowa, pusta kość, pojętność, musiałam podnieść, bo nie mogłam doczytać, pusta studnia, czas uzupełnić zasoby, pustynny diabeł, wychodzenie z marazmu, radosna muzyka, muza, przepraszam, inspiracja, rogaty kaktus, pomysłowość, no nawet na tej karcie widać, <clears throat> rzeźba terenu, starożytna mądrość, sieć wysadzana klejnotami, połączenie, skarb smoka, zabezpieczenie na przyszłość, spadający anioł, duchowa narkolepsja, strażnicy, tancerze niebios, taniec na jednej nodze, Ucho igielne, uczta obfitości, ukochany, uścisk głupca, w dłoni, wagabunda, wiele masek. Jeżeli chcesz się przyjrzeć jakiejś karcie, to sobie zatrzymaj. <clears throat> Wyprzątany dom, wysprzątany dom, zagubienie w kosmosie, zagubiony kompas, zamykające się drzwi, zakończenie, zapisane na niebie, zarzucający sieć, zgromadzenie, zimowy sen, złodziejka snów, znikające zwierciadło. I teraz dla Was potasuję. Karty są małe, wygodne do tasowania. Ja może trochę wezmę wyżej. I wybiorę Wam dwie karty i przeczytam z książeczki tak, żebyś mogła czy mógł, jak się zastanawiasz, jak to wygląda. Bo mnie na przykład, jak ja szukałam recenzji kiedyś, to bardzo brakowało właśnie tej informacji, przeczytania tego, co jest w książeczce, bo byłam ciekawa. Lubię sobie łączyć to czytanie intuicyjne, ale też z tym, co właśnie autor miał na myśli, bo to uważam, że też jest bardzo istotne, żeby sobie to połączyć. Poza tym można poszerzyć swoją właśnie wiedzę, wiadomości, czy też właśnie, jeżeli jest się początkującym, to po prostu dowiedzieć się więcej na temat tych kart różnych. Dobra? No i otworzyłam. <laughs> Jeszcze raz. Jeszcze raz. <clears throat> Jeden albo dwa. Możesz sobie wybrać. To będzie też przesłanie od tych kart dla Ciebie. Jakbyś chciał poczuć, czy chcą z Tobą rozmawiać. I tak, karta numer 1 Nieoznakowany szlak, oświecenie. Ona będzie mi się tutaj stapiać teraz z tym, z obrusem, bo podobny taki zielony. I tak, główne znaczenie, doświadczenie, odkrycie, oświecenie. Jesteś wzywany, by wyruszyć w świętą podróż. Arturiańscy rycerze wyruszający na poszukiwanie świętego Grala musieli upewnić się, że podążają nieoznakowanym szlakiem, którego nikt wcześniej nie przemierzył. Inaczej nie zdołaliby wypełnić swojej misji. Aby znaleźć to, czego szukasz, ty też musisz wkroczyć w najmroczniejszy las swojej duszy, niezbadaną dotąd ścieżką. Wypielęgnowane ścieżki przynoszą ci jedynie krótkotrwałą przyjemność, teraz oraz wielkie cierpienie w przyszłości. Zatrzymaj się. Przecież już wiesz, że na końcu drogi, którą idziesz, nie czeka cię żadna nagroda. Trwonisz tylko czas. Przystań, weź głęboki oddech i w swoim sercu poświęć się szlachetniejszemu przedsięwzięciu. Obiecaj sobie, że nie będziesz się oglądać na stare rozwiązania, które być może były skuteczne w przeszłości. Postępuj w nietypowy dla siebie sposób, spróbuj tego, co ekstrawaganckie. I utrzymuj swoją misję w tajemnicy. To nie czas, by mówić o głosie, który wezwał cię do poruszenia nieoznakowanym szlakiem. Ten czas nadejdzie. Nieoznakowany szlak może być też znakiem, że dokonałeś już wyboru, choć być może nie jesteś jeszcze gotowy, by to przyznać. Pogódź się z tym, o czym w głębi duszy wiesz, że jest prawdziwe. Twoje serce już podjęło decyzję, a umysł pójdzie za nim. Nie zabieraj się zbyt... <laughs> Nie zabieraj zbyt dużego bagażu. Weź jedynie fundamentalne przekonania, które udowodniły, że można się na nich oprzeć w każdych okolicznościach. Wszechświat cię osłania. I to było przesłanie tej pierwszej karty. Karta numer 2. Głęboka cisza, medytacja i cisza. I tu jeśli wybrałeś kartę numer 2, to przesłanie już szukam. I główne przesłanie to jest medytacja, cisza, klarowność. Wyciągnięcie karty głębokiej ciszy to wiadomość od kosmosu, który wzywa cię do ciszy. Wyjdź poza troski swojego codziennego życia. To nie jest to samo, co zwolnienie tempa i wzięcie głębokiego oddechu, choć to dobry początek. Kosmos zachęca cię, byś zszedł głęboko do tego miejsca, gdzie cichnie hałas i nie ma nic poza rozległą pustką wewnętrznej przestrzeni.
Jeśli nie reagujemy na zaproszenie, jakie kieruje ku nam głęboka cisza, życie może zatrzymać nas samo, poprzez chorobę lub kryzys. Posłuchaj tego cichego głosu. Pamiętaj, że chcesz uchwycić szept ducha, a nie jego krzyk. Ludzką rzeczą jest argumentować, że jesteś zbyt zajęty, by zwolnić, że nie masz czasu, nastroju lub pieniędzy, by się wycofać na jakiś czas. Nie pozwól, by któraś z tych przyczyn wzięła nad tobą górę. Zatrzymaj świat i wejdź w głęboką ciszę, zanim coś gwałtownie cię zatrzyma. Jeśli przyjmujesz to zaproszenie, odkryjesz, że świat całkiem nieźle sobie radzi i nie potrzebuje, żebyś nim kierował. Spodoba ci się wolność, jaka przychodzi wraz z ciszą oraz oferowana przez nią jasność i przestronność. No i tak wyglądają te przesłania z tych kart. Piękne mają tyły. No szkoda, że nie są jednak większe. Lubię też, jak są większe karty, chociaż łatwiej się te tasuje. I na pewno tutaj w kamerze, jak są mniejsze, to lepiej je widać. No, tak więc dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne recenzje, prezentacje.